Pan mi udowadnia, że można na rondzie cofać, więc chciałbym o
Ja panu nie udowadnię, panu powiedziałem, że wjechałem w ulicę Przewodową.
I twierdzi teraz, że nie ma świadków i tak dalej, więc sądzę, że na pewno świadkowie się znajdą.
Jest pan pewien, że ja wypowiedziałem słowa, że nie ma świadków?
Policjanci w nieoznakowanym radiowozie widzą kierowcę, który wyprzedza ich auto w takim miejscu. Ten nie ma sobie jednak nic do zarzucenia i uważa, że mandat powinien dostać policjant.
Tam było takie ładne przejście dla pieszych.
Przyszedłem przez przejście.
No tak, na podwójnej ciągłej, proszę pana. Zabrania się wyprzedzania bezpośrednio przed przejściem dla pieszych, proszę pana.
A mam pytanie, a można zawracać na rondzie?
Na rondzie nie zawracałem, wjechałem w ulicę Mozaikową.
Zawracał pan na rondzie.
Cofa pan na rondzie, można to robić? Pytam się, odpowie mi pan tylko na pytanie.
Proszę pana.
Dobrze, a zabranione jest cofanie, proszę pana?
Można. Zabronione.
Na rondzie nie można, tak.
Tak?
Tak?
Rondo to jest skrzyżowanie, prawda?
Tylko że wjechałem w ulicę Mozaikową, proszę pana.
Okej.
Mamy więc dwie sprzeczne wersje. Kierowca postanawia więc wezwać na miejsce kolejny patrol policji.
To będziemy sobie wyjaśniać, co można na rondzie robić. Dzień dobry. Proszę pana, proszę pani, zatrzymał mnie jakiś pan, podając się za policjanta, wymusił na mnie pierwszeństwo na rondzie, wycofując na nim. Dlatego pan mi udowadnia, że można na rondzie cofać, więc chciałbym
Ja panu nie udowadnię, panu powiedziałem, że wjechałem w ulicę Przewodową.
I twierdzi teraz, że nie ma świadków i tak dalej, więc sądzę, że na pewno świadkowie się znajdą.
Jest pan pewien, że ja wypowiedziałem słowa, że nie ma świadków, proszę pana? Bo troszeczkę pan tutaj mi imputuje.
Proszę pana,
Trochę dalej.
A zaraz sobie dalej będziemy wyjaśniać.
Dobrze, proszę pana, nabrać powietrza, proszę, i dmuchamy aż powiem stop.
Kierowca jest trzeźwy, sytuacja jest coraz bardziej nerwowa, ale funkcjonariusz stara się mimo wszystko pomóc kierowcy w wezwaniu patrolu, który być może wypisze mu mandat.
Ulica, proszę pani, zaraz pani powie, to, bo nie widzę stąd.
Przewodowa, zasadowa, proszę pana.
Przewodowa jest.
Jesteśmy na międzyprzewodową a zasadowo.
Poczekamy sobie na ten patrol.
Ja mogę sobie zjechać z drogi?
Wjechał pan, pojedzie pan kawałek tylko dalej.
Całą sytuacją zdziwiony jest również drugi policjant.
Nie wiem, czy słyszałeś, wymusiłem na nim pierwszeństwo przejazdu.
Dlaczego?
Na rondzie cofałem. Ja wjechałem w Mozaikową, cofnąłem i wyjechałem.
To jak mógł? Ja to nie rozumiem. To
Ja też nie wiem, jak ja mu wymusiłem pierwszeństwo przejazdu.
W kodeksie ruchu drogowego możemy przeczytać, że zabrania się cofania pojazdem w tunelu, na moście, wiadukcie, autostradzie lub drodze ekspresowej. Cofanie na rondzie zabronione nie jest. A to będzie próbował wytłumaczyć kierowcy drugi patrol policji, który pojawia się na miejscu.
Rondko, wjeżdżam sobie w Mozaikową, tam zobaczyłem ten holowniki stanęły, lekko wycofuję, nie wjeżdżając, jak to tam powiedzieć, na rondzie, zobacz. Jadę, ten dojeżdża i on ma tu kielnię. Ja mu nie ustąpiłem pierwszeństwa. Na rondzie pan stwierdził, że cofać mi nie wolno. Tu masz dalej, za co został pan zatrzymany.
Skrzyżowanko oznakowane, podwójna ciągła i kończy wyprzedzanie na podwójnej ciągłej, nie? I za to i przejście dla pieszych.
Jeszcze przejście dla pieszych.
No, ale pan jest, wiesz.
Drugi patrol prosi o niefilmowanie dalszej części interwencji, aby nie zaogniać napiętej już sytuacji, co okazuje się skuteczne.
On przyjmie mandat, tylko na spokojnie.
Nie. Nie, no ja mówię ci, że ja nie zdążyłem nic powiedzieć, bo on zaczął 112.
Kierowca zostaje ukarany mandatem w wysokości 200 zł. Do jego konta będą też dopisane punkty karne. Mandatu nie dostaje natomiast policjant,